Witaj na Marsie, czerwonej planecie, którą dawno temu porzucono. Tutaj nauka stała się religią, a technologia modlitwą. Witaj w świecie Adeptus Mechanicus, kapłanów maszyny. Adeptus Mechanicus to jedna z najpotężniejszych organizacji w Imperium Człowieka, często nazywani Mechanicum lub kultem maszyny. Są strażnikami technologii Imperium. Nie tylko naprawiają i produkują maszyny, oni je czczą. Technologia dla nich to nie narzędzie, to żywa istota posiadająca duszę i własną wolę. Kapłani Marsa są jej prorokami, wybrańcami, ale i niewolnikami własnej obsesji. Historia Adeptus Mechanicus zaczęła się na Marsie, tysiące lat przed obecnymi wydarzeniami. W erze mroku ludzie na Ziemi niemal wyginęli. Mars odizolował się i pogrążył w anarchii. Ale potem pojawiła się grupa naukowców i inżynierów, którzy zaczęli zbierać wiedzę i traktować technologię jak religię. Tak narodził się kult maszyny. Ci, którzy rozumieli maszyny, stali się władcami. I gdy imperator pojawił się na Marsie, Mechanicum było już potężne. Zawarli sojusz, ale nigdy nie podporządkowali się całkowicie imperium. Religia kultu maszyny jest niezwykła. Czczą Omnisjasza, boga maszyny, którego utożsamiają z imperatorem. Choć niektórzy wierzą, że Omnisjasz jeszcze nadejdzie. Każda maszyna ma ducha. Duch musi być uszanowany. Przed uruchomieniem nawet zwykłego silnika odprawiają rytuały, śpiewają litanie i namaszczają go świętymi olejami. Wierzą, że wiedza jest święta, ale jednocześnie boją się jej zbyt głębokiego poznania. To paradoks, który definiuje całą ich kulturę. Jednoczesne poszukiwanie i lęk przed odkryciem. Członkowie Mechanicus nie są już ludźmi. Większość ich ciała to maszyny, implanty, kable i stal. Im bardziej ktoś jest zaawansowany, tym mniej jest w nim człowieka. Tech kapłani kierują światem fabryk, kuźni i laboratoriów. Na ich szczycie stoją magosi, najpotężniejsi, najstraszniejsi członkowie Mechanicum. Oni decydują, która planeta dostanie broń, a która zostanie pozbawiona technologii. Ich umysły często są podzielone. W jednym ciele może żyć nawet kilka osobowości, a ich umysł może istnieć jednocześnie w świecie realnym oraz cyfrowym. Mechanicum kontroluje całe światy zwane planetami kuźniami, które są po prostu wielkimi fabrykami. Tu produkowane są czołgi, broń, statki kosmiczne, wszystko co zasila imperium. Światy kuźnie są piekłem. Toksyczne powietrze, morze chemikaliów, miliardy robotników, którzy nigdy nie widzieli słońca. Ale to piekło utrzymuje imperium przy życiu. Bez Marsa i innych planet kuźni imperium upadłoby w ciągu jednego pokolenia. Największym sekretem Adeptus Mechanicus jest technologia STC. To starożytna baza danych technologii sprzed tysięcy lat, zagubiona przez ludzkość. Mechanicum poświęci wszystko, żeby znaleźć nawet mały fragment STC. Każdy znaleziony schemat to relikwia warta więcej niż cała planeta, ale te tajemnice są także największym zagrożeniem. Nie jeden świat został doszczętnie spalony, by nikt poza nimi nie poznał ich sekretu.
Adeptus Mechanicus to frakcja paradoksu. Żyją w obsesyjnym pragnieniu wiedzy, jednocześnie bojąc się tego, co mogą odkryć. Są strażnikami sekretów, które mogą uratować Imperium lub całkowicie je zniszczyć. Ale kim są naprawdę ludzie, którzy wyrzekli się własnego człowieczeństwa, aby stać się bliżsi maszynom? W następnym odcinku spotkamy tech kapłanów i zajrzymy za kulisy ich mrocznych laboratoriów, gdzie granica między człowiekiem a maszyną już dawno przestała istnieć. Zasubskrybuj, by nie przegapić kolejnych odcinków i pamiętaj.
Ciało jest słabe, maszyna jest wieczna.